Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Zostałem poproszony na kanale o porównanie dwóch produktów, które są w podobnej klasie cenowej i jakościowej. Są na bardzo dobrym poziomie zestawienia jakości z ceną. Jeden produkt to jest wcześniej pokazany przeze mnie Fire i chciałem go porównać z czeskim Marsem Real-X. Przy czym tu Firana czeka na unboxing, a więc najpierw musiałem dokonać unboxingu ze specjalistycznym nożykiem, który dostałem od swojego znajomego strażaka, Bombero. Dorwałem się do pudełka. Ciąłem, ciąłem, ciąłem. Na szczęście nic w środku nie pociąłem, bo strasznie trudno się tnie pudełko, kiedy jedną ręką trzyma się kamerę, a drugą trzyma się nożyk. Jak się dorwałem do tego, co jest w środku, stwierdziłem, zapach pachnie nowością, wszystko i folią, ale złośliwie dla Firany znowu jego zabawka była prawie na samym dnie, także musiałem powyjmować różne klamoty, aż wreszcie wyciągnąłem jego kolorową papugę. Następnie skorzystałem z pomocy Słowianina o podobnie zwięzłej budowie ciała jak Firana. Tutaj Ramsey pozwolił sobie przymierzyć ten spadochron, bo inaczej poprosiłem go, żeby przymierzył, żeby miał materiał dla Firana, jak to wygląda. I w ten oto sposób sprzęt trafił na stół. Uwaga, ludzie o słabych nerwach powinni teraz założyć przyciemniane okulary. Oto jest sprzęt Firany. Jest jeszcze drugi sprzęt, który jest dość podobnie kolorystycznie skomponowany. To sprzęt, który sobie zamówił Alberto i też troszkę był inspiracją ten sprzęt dla Firany. No i to niewątpliwie jest to jeden z najbardziej kolorowych pokrowców, jakie było mi dane pomóc projektować i przygotować. Teraz pokrótce, jakie są rzeczy związane z tymi spadochronami. One się przede wszystkim różnią swoją konstrukcją przestrzeni spadochronu zapasowego, czyli to, w jaki sposób inicjowane jest otwarcie zapasu. W przypadku spadochronu Fire mamy do czynienia z pilocikami, które... No właśnie. Mamy pilociki, które są częściowo na zewnątrz i mają tylko do rozepchania dwie ostatnie klapki. Natomiast w przypadku pokrowca Mars on będzie miał do rozepchania tych klapek cztery, dlatego że cały pilocik schowany jest i nie widać dekielka. W przypadku spadochronu Fire część tego dekielka jest widoczna na zewnątrz, dlatego też sobie można go projektować w taki sposób, jak się chce. Sprężyna ma kształt stożka i w przypadku Fire'a jest to stożek, który jest zwężający się ku dołowi, natomiast w przypadku Marsa jest to stożek, który się zwęża ku górze. Dlaczego tak jest? Właśnie z tego powodu, że ma więcej do rozpychania, bo przy składaniu tego spadochronu Część materiału wchodzi, jest zawijana pod wyłogi. Jeżeli jest nie dość dobrze wsadzona tam, albo jest za bardzo wciśnięta i przyciśnięta jest do freebaga, to w tym momencie materiał, który jest złapany przez jedną z klapek, może spowolnić otwarcie i wtedy jest taki ząg, jak na tym filmie, który pokazuję. Czesi nadali dekielek, który na górze jest dość wąski i jeszcze dali nadmiar materiału. Dzięki temu materiał, który się chowa pod ten dekielek, ma support w postaci tego, że to się ślizga lepiej po kordurze i łatwiej dekielek rozchyla wszystkie wyłogi tego pokrowca. Wielkość tego dekielka dzisiaj zaczyna troszeczkę męczyć inżynierów, dlatego że zmniejszają się pokrowce. Kiedyś pokrowce były o wiele większe i ta sama kordura, z której były wykonane pokrowce, ta sama kordura była o wiele relatywnie bardziej miękka. I dekielki, które były takie same dla wszystkich pokrowców, kiedy pokrowce zaczęły się zmniejszać, to się okazało, że powierzchnia tego dekielka, który jest od spadochronu zapasowego, jest coraz większa i coraz trudniej się wydobywa z tego pokrowca. I parę lat temu jeden z producentów takich właśnie pokrowców zdecydował, że już zmienia na pilociki, które mają węższe dekielki, żeby lepiej się to rozpychało. No, natomiast tutaj można powiedzieć tak, te rozwiązania, które stosowano, zastosowano w sposób bardzo sprawny. Pilocik odbija się z dwóch pierwszych klapek, na nich się to wszystko zakłada i wtedy ma dość dobrą moc do tego, żeby jeżeli jest dobrze poskładane wszystko, to w tym pokrowcu naprawdę bardzo ładnie to strzela, co właśnie pokazałem. Oczywiście ten strzał nie może się porównać do pokrowca, który jest część z pilocikiem częściowo na zewnątrz, po prostu to jest inna konstrukcja. W tym pokrowcu jest łatwiej temu pilocikowi. Oba pilociki są bardzo twarde i robią swoją robotę bardzo dobrze. Zarówno w przypadku pokrowca Mars, jak i w przypadku pokrowca Fire 2 mamy klapki zamykane na magnesy. Tutaj jest, widzę, że w klapce zewnętrznej są dwa magnesy, tu są dwa magnesy. Jeśli chodzi o Fire, są trzy magnesy. Trzy magnesy na klapkę, tutaj są dwa magnesy na klapkę. Tu jest troszkę część kołnierzowa jest węższa, jest to konstrukcja, która przypomina pod wieloma względami amerykańskiego Vectora. Niektórzy mówią, że jest to kopia, natomiast wiele rozwiązań, które są w środku, pokazują, że jednak tak nie jest. Wersja z kółkami biodrowymi. Fire 2 już nie ma opcji, trzeba wybierać z kółkami biodrowymi, chyba że się dogadamy z fabryką. Można by, jeżeli ktoś napiera na to, żeby mieć jednak pokrowiec, który nie ma tej części ciętej, tylko wszystko jest uszyte z jednego kawałka, być może będzie można sobie to spokojnie zamówić. Tutaj akurat są plecy wykonane z tkaniny, bo miały być w kolorze zielonym. Natomiast Mars oferuje jeszcze takie wytłoczki, które są, backpad, który jest usztywniony. Jest to czymś pomiędzy Space Foam a normalnymi plecami. Dość ciekawe rozwiązanie u Marsa jest gumki, która trzyma taśmy udowe, która przechodzi przez część pokrowca. Dość wygodne, dlatego że wygodnie się go zakłada. Żeby nie było wątpliwości, to, czyli kto jest tu właścicielem tego sprzętu. Nie? Jeśli chodzi o grubsze sprawy, co się dzieje dalej w pokrowcu Fire, ten akurat jest też w wersji podstawowej, czyli nie ma wykupionej Space Foam, to jest normalny standard. Jest to wystarczająco wygodne, moim zdaniem nie ma żadnej potrzeby, żeby przepłacać więcej. Oba spadochrony mają podobnie rozwiązany system mocowania pokrowca do taśm, mocowania pokrowca na plecach. Jeden i drugi bardzo stabilnie leżą. Można by powiedzieć, z mojego doświadczenia jest tak, że wydaje mi się, mam pokrowiec jeden i drugi, skaczę na jednym i drugim, mam takie same czasze, że pokrowiec Marsa jest nieco dłuższy. I tym bardziej się ta różnica będzie zmieniała w przypadku pokrowca Fire 2, który jest taki bardziej zbity jak żółw. Jednym się to podoba, innym to się nie podoba. Wybór należy do tych, co sobie skaczą. Jakość wykonania szwów w jednym i w drugim są nienaganne, co mi się bardzo podoba. Trzeba pamiętać o tym, że te pokrowce są wykonywane u producenta pod nadzorem tych ludzi, którzy to projektowali, a nie jest tak, że jest to dywersyfikowane i wykorzystywane są kraje, w których jest tańsza siła robocza i na przykład Amerykanie produkujący w Wietnamie albo Francuzi, którzy produkują na Mauritiusie. Dlatego, że tam się niejako kontrola jakości może wysmyknąć spod czujnego oka i niestety miałem nieprzyjemność kompletowania parę sprzętów, które choć technicznie były zupełnie sprawne, wszystko było dobrze, to jednak za tak drogi pokrowiec obserwować, jak są szwy zrobione tak jak byk, bieg i strzał, to jest coś, co jest trochę smutne. Te pokrowce są wykonane bardzo starannie, bardzo ładnie, więc przejdę teraz do szczegółów. Taśmy nośne od pokrowca Fire. Taśmy nośne są wyposażone w uchwyty, które mają na końcu prosty pin, przez co to, co potem lekko wychodzi, na początku ciężko wychodzi. Przez co sterówka jest chroniona przed zniszczeniem. Jeżeli to jest linka Spektra, która jest odporna na tarcie, nie ma to znaczenia. Natomiast jeżeli to są pozostałe linki, to zwiększa żywotność sterówki. W przypadku Marsa mamy tradycyjne uchwyty sterownicze. To chodzi właśnie o tą część, która jest szeroka i jeszcze jest pozygzakowana. W związku z tym chodząc w sterówce bardziej będzie ją niszczyła niż to, co się dzieje w pokrowcu Fire. Paczka od głównego spadochronu. Jeśli chodzi o Marsa, jest wykonana w sposób Dokładnych. Gromety są dość małego rozmiaru. Trzy mocowania. Paczka jest, zobaczcie, kształt jest taki, że troszeczkę przypomina paczkę od spadochronów Next z Parateka. Jest dość szeroka, jest bardzo, bardzo otwarta, w związku z tym, kiedy jest spadochron crispy nowy, może troszeczkę nastręczać problemów, żeby go tam wepchnąć prawidłowo. Będzie chciał sobie stamtąd uciec. Mocowanie gumek nie jest na brzegach, tylko jest na zamykającej klapce. Dzięki temu odległości między główkami wplotów są trochę mniejsze i paczka jest mniej szarpana, kiedy wychodzi z pokrowca. Paczka od spadochronu Fire jest głębsza, też jest zamykana na trzy zakucia. Tutaj widać, zastosowano inny metal. Jestem zwolennikiem akurat stali, dlatego że ona nie wchodzi w żadne reakcje po dłuższym czasie z gumą. Jeszcze węziej rozstawione są mocowania gumek, ale też to rozwiązanie, które mi się bardzo podoba. Nie lubię rozwiązań, które są tak, że gumka jest mocowana na samym zewnątrzu, dlatego że wtedy są pod większym kątem, są wyrywane wploty podczas startu. Tu już producent zamocował killline. Nie będę musiał nic z tym robić, zostało to już zrobione w fabryce, tylko sobie to sprawdzę. Sposób otwierania to jest standardowy uchwyt freeflyowy, który wchodzi pod jeden z wyłogów i dzięki temu jest bardzo drastycznie zredukowane ryzyko tego, że nastąpi przedwczesne otwarcie, wyciągnięcie tego pilocika. Niech to sobie już znowu też zejdzie na parter. Tutaj jeszcze mamy pilocik od Marsa. Mocowania, które trzeba będzie wykonać. Odrobinę inny jest też troszkę, akurat to jest troszkę moim zdaniem wiotkie, troszkę jest delikatne, ale to, co pracuje w moim spadochronie już kilkaset skoków, pokazuje, że wszystkie elementy mają żywotność całkiem dobrą. Odjeżdżamy z tymi pilotami. Tu są softlinki do mocowania paczki. Tak. Tutaj z kolei są freebagi, które bardzo podobną mają obecnie konstrukcję. Jeden i drugi producent zastosował uporządkowanie linek od zapasowego spadochronu. To jest ciekawy temat, dlatego że tu w tym przypadku akurat historia zatoczyła pewien krąg. W starych spadochronach okrągłych, które miałem przyjemność kiedyś układać, to był standard, że właśnie linki były po kolei wplatane w poszczególne gumki.
Potem stwierdzono, że kieszonka jest trochę jak obecnie lazy bag, że wystarczy tam włożyć linki i to wszystko sobie będzie funkcjonowało. Ale czas to zweryfikował i okazało się, że jeżeli są linki po prostu włożone do kieszeni, w momencie kiedy startuje freebag, to masa tych linek ma swoją inercję i mogą one wychodzić z kieszeni w sposób nieuporządkowany, co zagraża na przykład awarii węzełków, supełków zaciskowych. I już w dziesiątych latach Atom miał te rozwiązania właśnie z kieszonkami. Przypuszczam, że nie dlatego, że odkryli, że będzie z tym problem, bo problem tak naprawdę dopiero wyszedł przy spadochronach tandemowych. Bo w spadochronach tandemowych skoczek może się rozpędzić do większej prędkości niż spadając na płasko i jeżeli otwarcie zapasu następuje przy prędkości około 300 km na godzinę, a nie przy 200, to wszystkie te zjawiska są o wiele bardziej przebiegają dramatycznie. Dlatego najpierw od tandemów, a potem poszło to do spadochronów, wróciło do spadochronów zapasowych. Osobiście mi się to bardzo podoba, jest trochę z tym więcej roboty, ale samo ułożenie wygląda bardziej elegancko i moim zdaniem to powinno wrócić też do... To nie jest jakaś nowość, to nie jest coś szczególnego, dlatego że poza Atomem francuskim, o ile pamiętam jeszcze jest to w Iconie, to są rozwiązania, które były gdzieś pielęgnowane przez technikę spadochronową. Teraz mam nadzieję, że wrócą z powrotem do łask. Wykonanie obu freebagów całkiem dobre, chociaż ja osobiście mniej lubię tą tkaninę, z której jest wykonany freebag marsowski. Bardziej mi się podoba to sztywne i mało tego podoba mi się, że jest pomarańczowe, dlatego że łatwiej jest znaleźć ten element po ratowaniu. Ale to jest, powiedzmy, sprawa estetyki. Tak samo, że jedni mają białą taśmę, a drudzy mają czarną taśmę łączącą osi. Także, moi drodzy, oba spadochrony są jak najbardziej godne polecenia, dlatego się zająłem, żeby też je sprzedawać. I moim zdaniem warto zainwestować. Czas realizacji u jednego, drugiego producenta jest podobny. Troszkę jest łatwiej, jeśli chodzi o Marsa, dlatego że Mars jest z naszego europejskiego rynku. Natomiast ukraiński SWS czasami są problemy transportowe. Tym bardziej, że teraz Putin podchodzi pod granicę Ukrainy. Zobaczymy, co będzie tam, jak to będzie wyglądało. Na pewno jest wygodniej wszystkie kwestie fakturowania robić z produktem, który jest europejski, dlatego że ten produkt, kiedy wchodzi na rynek europejski, trzeba za niego zapłacić cło i podatki, dopiero potem można go odebrać i dalej nim dysponować. Ale to już nie jest wasz problem, to jest problem dealera. To dealer ma tym się zająć, wy macie być zadowoleni z tego, że zostało wszystko skompletowane. Nawet jak chcecie, może być obskoczone, żebyście wiedzieli, że macie dokładnie to, co chcieliście mieć. Coś jeszcze miałem ciekawego powiedzieć? Chyba coś do Firany, nie? Jak Firana podoba Ci się? No jasne, panie, co? <laughs> To pozdrawiam serdecznie wszystkich z pokiem.